W tym odcinku pokażę Wam 5 prostych kroków, jak budować lepiej. Zaczniemy sobie od takiego domku, taki podstawowy domek nuba budowania, który nic nie potrafi budować, taki mój domek sprzed kilku miesięcy. Krok pierwszy, różne bloki. Proszę bardzo, już wygląda to lepiej. Ja to oczywiście robię, że tak powiem, małymi kroczkami. Różne bloki, już wygląda to dużo lepiej niż to, co było przed chwilą. Krok drugi, dach. Pamiętajcie, żeby nigdy nie budować budowli przede wszystkim tak niskich, bo to zawsze będzie wyglądało źle i będzie po prostu w środku niepraktyczne i będzie wyglądało jeszcze gorzej w środku. Teraz, mimo tego, że dalej dach jest jeszcze nie zrobiony, to już wygląda to dużo lepiej. I wtedy też daje nam możliwość na jakieś ozdobienie drzwi. I wygląda to już znacznie lepiej, ale też nie jest skończony. I dach, wiadomo, każdy może robić różny. Ja zaprezentuję to na prostym, schodkowym dachu. No i tak to na razie wygląda. I już od razu wiem, co powiecie, wygląda bardzo płasko. I to jest właśnie kolejny punkt, żeby walczyć z płaskością, między innymi na dachu właśnie. Prosta sprawa, wystarczy przedłużyć dach o jeden. Ja jeszcze lubię położyć schodki o tak, pod tymi wypustkami, bo wygląda to moim zdaniem bardzo ładnie. Proszę bardzo, jeden jeszcze z prostych trików to wystarczy drzwi wsadzić od środka. I to od razu już lepiej wygląda. Rzeczy, które jeszcze niektórzy robią, to wsadzają na przykład to do środka. I tutaj na przykład mamy miejsce na jakiś mini ogródek. I kolejna fajna rzecz to są, o właśnie. Proszę bardzo. To nie, to będzie wyglądało źle. A może? Nie, nie podoba mi się. A może dobra. I kolejna rzecz, żeby walczyć z płaskością, to są okna. Bardzo ważna rzecz. Nie używamy oczywiście szkła, używamy szyb. Też zamiast szyb można używać na przykład oak fence'ów, one bardzo ładnie wyglądają też. Już to wygląda znacznie lepiej. I ostatnim punktem będzie coś, czego możecie się nie spodziewać. Wejście. I nie mówię tutaj o wejściu tym, tylko mówię wszystkim, co się dzieje przed wejściem. Wystarczy coś prostego. Jakaś dróżka, jakieś latarnie, można drzewo, drugie drzewo i od razu to wygląda znacznie, znacznie lepiej. Mój króciutki poradnik, jak budować lepiej. Mam nadzieję, że osoby, które totalnie nie potrafią budować, też do których ja się zaliczam, ja cały czas się liczę do takich osób, mam nadzieję, że wam to pomoże, żeby wasze budowle wyglądały troszeczkę lepiej i żebyście zabrali troszeczkę pewności w swoje własne umiejętności. Jeżeli są jakieś osoby, które już dobrze budują, mogą podać swoje własne triki w komentarzu, a może wtedy nagramy odcinek drugi. Pa, pa!